Siema, siema, ja jestem Macfiej i zapraszam was na kolejny film. Jak widzicie, pojawiło się nowe Q and A, dotyczy one głównie Ukyo i tego, że jest pay to win i paru tam innych rzeczy, o których też sobie pogadamy, ale głównie skupimy się bardziej na tym Ukyo. Jak widzicie, jest to po angielsku, więc będę musiał sobie troszeczkę najpierw to w głowie przerobić, a później wam powiem, co o tym wszystkim myślę. I tutaj na samym początku mamy pytanie, czy Ukyo będzie tylko dostępny za realne pieniądze. I tutaj napisali, że tak, Ukyo będzie dostępny tylko i wyłącznie za kasę. Powiem wam, że nie wierzyłem, że tak zrobią, no ale tak zrobili i troszeczkę źle się zachowali. Jednak biorąc pod uwagę, jak odebrali to gracze, to oni planują, że w przyszłości już nie będzie żadnych tego typu postaci. No i oni chcą zrobić, żeby Arenka była lepsza niż ich pierwsza gra, która nazywa się Soul Hunters. Nie wiem, czy graliście, ale ja nie, więc się nie wypowiem na jej temat. No i oni chcą zrobić, żeby Arenka właśnie była o wiele lepsza niż ich pierwsza gra. I tutaj jest ciekawa rzecz. Napisali też, że w przyszłości najpierw będą brać pod uwagę tych partnerów, którzy pozwolą wypuszczać te postacie z licencją za darmo. Czyli można z tego w sumie wyczytać, że i tak się pojawią postacie, za które trzeba będzie zapłacić. Więc w sumie powiem wam, że mam takie mieszane uczucia co do tego, bo napisali, że się nie pojawią, a tutaj napisali, że najpierw dają priorytet tym, którzy pozwolą wypuścić darmowe postacie. Czyli jest szansa, że pojawią się też te postacie, za które trzeba będzie płacić. No i to jest takie... No nie podoba mi się, będąc szczerym. Na razie powiedzmy sobie, że ten Ukyo jest słaby. No, no może nie jest słaby, ale no nie jest jakiś wyjątkowy. A w przyszłości może się pojawić taki, powiedzmy, drugi Rowan, który będzie podstawą każdej drużyny. No i wyobraźcie sobie, że będzie on tylko dostępny za realną kasę. No i tu już, to już, to już nie wygląda zbyt kolorowo. Teraz kolejne pytanie. Czy uważacie Ukyo za słabą postać? No i tutaj napisali, że jedną z najlepszych części Arenki jest to, że gracze mogą sobie robić własne drużyny, wiecie, tam kombinować z ustawieniami i z różnymi he-, herosami i tak dalej. I jakby za każdym razem wypuszczali postać, która jest zdecydowanie sz-, silniejsza od tych, które wyszły wcześniej, to gracze nie byliby zadowoleni. No i całe, cały ten czas, który poświęci-, poświęcili na budowanie swojego składu, poszedłby na marne. No i tutaj jeszcze dodali, że kolejnym powodem, dlaczego Ukyo może wydawać się słaby, jest dlatego, że jest to nowa postać i gracze jeszcze nie znaleźli sposobu, aby go dobrze wykorzystać. I tutaj powiem wam coś od siebie, że biorąc pod uwagę, że Ukyo jest postacią, która kosztuje, no na ten moment kosztuje jakieś dwieście, dwieście złotych, dwieście dwadzieścia, jeśli dobrze pamiętam, i to jest przecena, normalnie kosztuje koło pięciuset, No to powiem wam tak. Z jednej strony spoko, że on nie jest jakoś mega mocny, a z drugiej strony jak wydajecie tyle kasy na coś, no to oczekujecie, że to będzie dobre, nie? Że to będzie zdecydowanie lepsze niż coś, co jest dostępne za, za darmo, no więc takie mieszane uczucia. Z jednej strony spoko, że nie jest jakoś wybitny, a z drugiej strony jak ktoś wydał kasę, no to powinien dostać to, za co zapłacił, co nie? Dobra, lecimy dalej. I tutaj się pytałem, dlaczego w profilu nie ma informacji o progresie, w, powiedzmy w kampanii, wiecie, jaki ma się skład i tak dalej. I napisali, że w przyszłości planują dodać z powrotem progres postaci w kampanii i troszeczkę ogólnie to wszystko pozmieniać. No i też powiedzieli, że niektórzy gracze nie wiedzą, do czego w ogóle jest ta ściana z achievementami i planują też to jakoś pozmieniać, żeby to było bardziej czytelne. Powiem wam, że według mnie to jest totalnie bezużyteczne. dziewięćdziesiąt procent graczy, którzy już tam troszkę spędzili z arenką, mają dokładnie te same achievementy, więc cała ta ściana tak naprawdę nie ma żadnego sensu. No, oprócz tego, że daje jakieś tam diamenty, to jest totalnie bezużyteczne. Lecimy dalej, kolejne pytanie. Teraz pytają twórców, czy zamierzają dodać expa do tablicy ogłoszeń. To jest to miejsce, gdzie wysyłacie swoich bohaterów na różne wyprawy. I odpisali po prostu, że w tablicy głównie się zbiera proszki na ulepszanie postaci, więc raczej nie mają zamiaru tego zmieniać. Jakby dodali expa, to by to sprawiło, że zebranie tych proszków stałoby się o wiele trudniejsze. Ale planują w, dodać coś takiego, że dla graczy, którzy są w mid i late game, będzie więcej opcji na zebranie expa dodatkowego. Teraz pytają, czy questy daily będą lepsze dla graczy, którzy są już w late game. Tutaj napisali, że wiedzą, jaki jest problem, że nagrody daily są bardzo słabe dla late game'owych graczy i aktualnie pracują nad nowym systemem, który ma to wszystko zmienić. I powiem wam, że to jest bardzo ciekawa zmiana, bo te daily questy są tragiczne. Będąc na dwudziestej piątej kampanii mam dokładnie takie same nagrody jak ktoś będący na, powiedzmy, nie wiem, piątej kampanii. To jest totalnie bez sensu i fajnie, że w końcu coś chcą z tym zrobić. Lecimy dalej i tutaj ludzie pytają, dlaczego mają tak mało szczęścia w tym nowym evencie z kwiatkami. I tutaj napisali, że wiedzą, że sporo graczy jest sfrustrowanych za to, że nic im się nie trafia, no i planują coś z tym zrobić. I tutaj wymyślili taki system nagrody gwarantowanej, że każdy gracz będzie dostawał jakieś surowce, które będzie mógł wymienić na nagrody. I te nagrody będą troszeczkę słabsze niż te, wiecie, Ultimate Reward, które są teraz dostępne. Ale za to sprawi to, że nikt nie zostanie bez, bez żadnych nagród. I tutaj druga opcja, powiem wam, że ona mi się troszeczkę bardziej podoba niż ta pierwsza. Zwiększyliby ilość pięter, zwiększyliby ilość też otrzymywanych kwiatków i dodaliby też nowe nagrody, między innymi na przykład proszki czy exp bohaterów. I na tych późniejszych etapach, na tych późniejszych piętrach zrobiliby tak, że byłyby zdecydowanie lepsze nagrody. Co by sprawiło, że event trwałby o wiele dłużej niż teraz.
I powiem wam, że to jest mega spoko pomysł. Fajnie, jakby zrobili z tego taką stałą funkcję, a nie tylko event. Dodali tam więcej bohaterów, scrolle zwykłe, scrolle frakcyjne, proszki, emblematy. I uważam, że to by było mega pomocne dla tych graczy, którzy są już w endgame, jak i dla tych graczy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z grą. I na końcu napisali, że możliwe, że wprowadzą oba te pomysły do eventu. I szczerze mam nadzieję, że wprowadzą to na stałe i to będzie taka część gry, która pomoże graczom na każdym poziomie, w early game, w mid game i w late game. Podsumowując, wróćmy sobie jeszcze do tego Ukyo. Powiem wam, że spoko, że się rozmyślili i planują teraz tylko dawać postacie międzywymiarowe jako postacie free to play, czyli tak jak było przez cały rok. Jednak nie podoba mi się ta część, w której napisali, że najpierw będą się skupiać na tych licencjach, które pozwolą im udostępniać postacie za darmo. To jest troszeczkę niepokojące, bo sugeruje nam to, że w przyszłości mogą się pojawić kolejne postacie, które będą dostępne tylko za realne pieniądze. Biorąc pod uwagę, że może to być jakaś naprawdę mega mocna postać, która będzie taką podstawową postacią w każdym składzie, może to sprawić, że arenka po prostu stanie się grą tylko dla tych, którzy lubią wydać sobie pieniądze w grze. A wszyscy ci, którzy starają się coś zdobyć grając w całości free to play, nie będą mieli co tutaj więcej szukać. Co do mocy postaci międzywymiarowych, to powiem wam, że z jednej strony uważam, że postacie powinny być na tyle zbalansowane, żeby były użyteczne w różnych aspektach gry, a z drugiej strony to kiedy wydajesz na coś dużo pieniędzy, no to powiedzmy sobie szczerze, że powinno to być dobre. Więc w sumie nie ma na to takiej jednoznacznej odpowiedzi, co byłoby bardziej właściwe. Co do tej tablicy z achievementami, to nie mam pojęcia, co, co się kierowało za, za ich myśleniem, żeby coś takiego wprowadzić i usunąć te wartościowe informacje. No ale <laughs> no, uznali, że będzie to spoko i sobie dodali. Jednak mam nadzieję, że szybko to naprawią i będzie w sumie tak jak wcześniej, a te achievementy będą po prostu takim dodatkiem. Jeśli chodzi o questy daily, to powiem wam, że już od dłuższego czasu czekam na jakiś konkretny rework, bo one są totalnie bezużyteczne. Mówiłem już w sumie nieraz w moich filmach, że ja bym zmienił te scrolle, które są za ostatni quest, zamiast jednego dałbym trzy, a za questy tygodniowe zamiast trzech scrolli zwykłych dałbym jeden scroll frakcyjny. Powiem wam, że to by była zdecydowanie lepsza opcja niż to, co oni nam aktualnie oferują. A co do tego eventu, to powiem wam, że ja bym zrobił z tego po prostu część gry. Zrobiłbym to na stałe i te nagrody bym troszeczkę pozmieniał, dodałbym ich więcej, więcej bohaterów, więcej proszków, więcej wszystkiego. I myślę, że sama ta zmiana sprawiłaby, że progres w grze byłby szybszy dla wszystkich. Czy to dla graczy, którzy dopiero zaczynają grę, czy to dla graczy, którzy już są troszeczkę dłużej.
Okej, panie i panowie, to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Napiszcie mi też, co myślicie o tym całym Q and A. Czy twórcy są tym razem z nami szczerzy, czy po prostu mówią nam to, co chcemy usłyszeć, a tak naprawdę chcą wyciągnąć od nas jak najwięcej pieniędzy. Napiszcie też, co myślicie o tych całych zmianach, czy według was gra przez to zrobi się troszeczkę lepsza i czy zgadzacie się ze mną z tym, aby ten event był stałą częścią gry. Zapraszam was też na polską grupę poświęconą A F K Arena, link znajdziecie oczywiście w opisie, jak i na mój Discordzik, w którym znajdziecie pomoc odnośnie samej gry, jeśli macie problem z kampanią, nie wiecie, jaki ułożyć skład, nie wiecie, w co inwestować, to śmiało możecie do niego łączyć i na pewno ktoś wam pomoże. To by było na tyle, widzimy się w kolejnych filmach, na razie.